Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Uwierzyć w niemożliwe. To podobno ulubione powiedzenie prymasa kardynała Stefana Wyszyńskiego i Marii Okońskiej, która była jego bliskim współpracownikiem, można powiedzieć też przyjaciółką w najlepszym tego słowa znaczeniu. Dwie osobowości, które z jednej strony mocno stąpały po ziemi, ale z drugiej były bardzo zagłębione w tajemnicę działania Jezusa. Wierzyły w niemożliwe. Można powiedzieć, że patrząc na ich biografię, świetnie ilustrują to, o czym dzisiaj czytamy w Ewangelii. W takich najtrudniejszych momentach, kiedy przeżywali więzienie, bo oboje byli w więzieniu, kiedy inni mówili fałszywe świadectwo przeciw nim, kiedy spotykali się z obelgami, przede wszystkim modlili się i wierzyli, że staną się rzeczy piękne, niemożliwe. Kiedy patrzymy na ich biografię, to właśnie ta modlitwa sprawia, że najbardziej nas te osobowości fascynują. Dzisiejsza Ewangelia opowiada nam tak naprawdę o nas, bo my też jesteśmy tak jak apostołowie na łodzi, trochę przestraszeni, ale warto uwierzyć w rzeczy niemożliwe i otworzyć się na to działanie Jezusa, bo Jezus przychodzi do nas.